Siemaneczko moi kochani, dzisiaj ze mną jest.
TapeQ, witajcie i zapraszam od razu na mój kanał, który będziecie mieć w opisie pewnie.
Tak, będzie. Chcę wam dzisiaj pokazać grę Boxing Road to Champion, więc pogramy sobie trochę w karierze. Już tutaj pokonałem dużo przeciwników, teraz jest Cape Town. To już naprawdę nie jest łatwa liga, bo w Dubaju najlepszy przeciwnik był naprawdę dobry. Najgorsze jest to, że tutaj te nazwiska i to wszystko, nie wiem jak to się robi, możecie pisać w komentarzach. Na pewno skorzystam, na pewno. No, więc walczymy. Ja zawsze walę podbródkowe. Nie wiem. No, no dobra. Walnij mu! Okej. Trochę się ścina, nie wiem czemu. No. Combo. Dobrze. Dobrze. Dobry przeciwnik. To znaczy ten nie jest jeszcze dobry. O, nie, chcę combo. Dobra, jest. Okej. To raczej wygramy. Tak mi się przynajmniej zdaje. Na pewno nie w pierwszej rundzie, bo 1250 HP to ja nie zdejmę tak w 8 sekund. <laughs> I jeszcze combo dowalimy. I podbródkowy boom. Dobra. Koniec pierwszej rundy. Co to tak nic nie mówisz?
O czym on mówi? Ja publikuję film.
No. To ja.
Film.
<laughs> Wygraliśmy tą pierwszą rundę 10-9. Przewaga nasza. No i oj, oj, oj. Nagramy sobie tak gdzieś ze trzech przeciwników, ponieważ to jest dosyć długie, a na pewno będzie kontynuacja gry.
To trzeci film?
Co? No czwarty to już jest twój chyba.
Film. Nie, trzeci specjalny.
O właśnie, i zapraszam jeszcze do Tape Q09. Na pewno będzie na dole nazwa, żebyście wiedzieli co wpisać. No dobra, no szybko. Go mogę zdjąć. Knockout, knockout proszę. Bum, bum, bum. Knockout. Teraz. Teraz. Knockout. Knockout, combo, boom, boom, boom. Nie jest knockout.
Oj nie, wstał. Dobra, bum, od razu. <laughs> I od razu pierwszy cios już tak mocny, że się ani nie pozbierał. Bum. Teraz już powinien nie wstać, ale... Może. Oj. A jednak wstanie. Wstanie jak nic. No było blisko i by nie wstał.
Osobno robić razem wszystko chociaż.
Obojętnie. Tutaj koledze dałem taką... No musisz co hashtag, nie? Cały czas. <laughs> No więc gramy sobie. No i jest pięknie. Trochę za późno to powiedziałem, ale jest. Wygrałem. <laughs> Ale silny jestem. Kurde. To tego nie chcemy. Damy trening mojemu napastnikowi. To znaczy, no,
Ej, a czemu nie mogę wysłać tego?
to im dałem.
Kurde.
Defense i speed.
Nie mogę tego wysłać.
Bo tutaj masz ziomeczka i ten może, bo Teo, nie wiem.
No ale nie! Nie.
Dobra, gramy sobie drugiego ziomeczka będziemy bili.
Nie, nie, nie.
O, <laughs> Murzyn, Murzyn. Nie, żebym miał coś do murzynów, ale...
Rasista.
<laughs> Dobra.
No co, bo ja nie mam internetu.
Czemu?
Znaczy, ja nie mogę wysłać.
To się podłącz do naszego. Ole ma koleś HP. 2100. No już nie. <laughs> No come on, no robię mu come on.
Teraz? Ja tu trochę odejdę, bo będę aplikował film i muzykę. Kurde, balony! Balony się nie chce.
<laughs> Nie wiem, czy będzie bardzo słychać pies ten z gry, ale spróbuję się coś z tym zrobić, ponieważ nie znam się jeszcze tak bardzo na tej aplikacji. Zobaczymy.
No nie, nie.
Dobra. Może co?
Odtwórz się, nie, błagam, odtwórz się.
<laughs> Błagam, żeby się film otworzył, bo przerabia. No. Coś tam robi, nie wiem dokładnie co.
No. Runda druga. W pierwszej rundzie przeważaliśmy my. 10-9, więc no. I podbródkowy. Ja jestem oczywiście ten w żółtych rękawicach i spodenkach. I butach. <laughs> Mój kolega jakieś tam piosenki puszczał.
Nie moje.
Jak nie? No dobra. Kurde, nie wiem, czy nie dwóch tylko przeciwników, bo powiem wam, że trochę to trwa. Ale nie, no myślę, że spokojnie damy radę. Dobra. W tej rundzie powinniśmy tego pokonać. Tak mi się zdaje. No nie wiem, nie wiem. Teraz bum. I teraz bum. O, dobra, dobra, dobra. Zdejmij mu, zdejmij mu, zdejmij mu, zdejmij mu. A i się uchronił dwa razy i combo. Oj, dobra, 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 dobra. Jest. Upadł, upadł, ale pewnie wstanie, bo
To jest słabe.
co słabe.
To się drugą piosenkę będzie.
No i co?
To się
A nie możesz swoich?
Nie.
No nie wierzę, trzecią rundę z nim walczę. Ale no w trzeciej rundzie to już myślę, że no nie będzie go. No. Oj, w drugiej rundzie też przeważaliśmy. Już teraz lepiej. Bo miał 8, to znaczy on gorzej grał niż wcześniej, więc my tak samo, więc powinniśmy to wygrać bez problemu.
Tylko to puszczę
<laughs> Jakieś ballady będzie puszczał. Nie wiem co kaman. Ten mój tape kill ziomeczek. Aha, i jak dobrze wiecie, możecie do mnie pisać na Shakesie, jeżeli ktoś ma konto, jeżeli chcecie zobaczyć, jeżeli chcecie, żeby było, żebyście w moim odcinku, będę pod koniec odcinka po prostu czytał wszystkie wiadomości, które dostanę od was, ziomeczki moje. No. I teraz powinien paść. Tak. Nareszcie. Już miałem go dosyć. No ładnie poobijano. <laughs> Ja gram sobie tutaj tylko karierę, ponieważ zarabiam pieniądze i w karierze, a potem będę sobie grał jakieś inne. Tutaj są tryby pewnie inne też. No nie, reklamy. No, więc wygrana. Drugi raz. No i teraz gramy. A najpierw zrobimy sobie trening.
Tu, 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 tu i jeszcze tu. I akceptujemy i walczymy teraz z nim. Powinno nam się udać go ojechać. Tu też taki murzynek z dreadami. No, murzynkę z Afryka.
Pamiętam marzenie mojego kolegi, no oczywiście
<laughs> To był żart, że tak powiem, taki.
nie wiem, czy to był żart, ale twoje marzenia, czyli Sf Gaming, marzenia, czyli tego, co dla was nagrywa, były, że zawsze mieć dredy chciał.
No, kiedyś chciałem, ale teraz jak sobie pomyślałem, że nigdy potem już się nie da tego rozczesać, trzeba się na łyso zgodzić, żeby tego nie mieć, to sobie pomyślałem, że nie.
A teraz...
No nie, pierwsza runda już się kończy, a ja go dalej nie ścisnąłem. I raczej nie ścisnę. Bo jest dobry, bo łapie dobrze moje ciosy dobrymi tymi. Dobrymi blokami. Kurde, no nie potrafię go walnąć. Dobra, teraz poszło. Poszedł ładny cios. No, może, może. No nie, w tej rundzie to na pewno nie. No na bank, nie? No już widzicie. Dobra, uzdrowienie nie. No on ma więcej HP. Widzicie, ma więcej. Ale teraz możemy go pokonać. W tej rundzie też ja przeważałem. No więc... Bum. Dobrze. I od dołu. I dobrze, hak był. Teraz masz mniej H ode mnie, mniej HP ode mnie. Co ma się przesuwa? A, mi się już przesuwa tamtąd. <laughs> Ja mam tyle filmów do wrzucenia, jeszcze żaden z tych, który dzisiaj nagrałem, nie został wrzucony, co nie? Nie wiem, czy ty nie też tak masz, ale ja tak mam.
Nie, ja każdy odcinek, który nagrywam, wrzucam, bo chcę mieć jak najczęściej wrzucone filmy. Stawiam sobie taki opór, że na dzień 3 filmy muszą być. Ja już wrzuciłem dzisiaj 2 i drugi się wrzuca. I trzeci jakiś jeszcze dzisiaj nagram pod wieczór, myślę. Wrzucę też. Ja sobie taki opór stawiam. A ty masz taki limit? Czy nie?
Nie, tam. Różnie, raz tak, raz tak. O, mogę, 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 mogę. Nie, to już trzecia runda będzie. No ile mu HP podskoczy? No nie, i zaś będzie tyle jechać. W tej rundzie kto przeważał? To jest mój przeciwnik, patrzę. Jak już zbity jest. A to ja. <laughs> <laughs>
Co?
Nie wiem, jak to się zmienia.
Podskoczył?
Bum.
Który jesteś? Ty jesteś ten po lewo na górze.
No, normalnie, no. Surname.
To ty?
No. <laughs> Surname, to ty? Wow, to było ładne. Ciekawe, czy wstanie. Pewnie tak. No. To jak się pozbierał szybko jeszcze. Bum. Bum. O, ładnie. I teraz combo. Jest pięknie! Pokonany trzeci przeciwnik. I to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Tylko zaraz wam pokażę, jeszcze trening sobie zrobimy. I będziemy się żegnać. Niestety. No niestety, no niestety. No, silny też cały, cały, cały jestem silny, silny. Dobra. Dużo kaski, dużo kaski. Kasa się przydaje. Hajs się zgadza, nie? No, więc tutaj sobie ładujemy w to. To jest potrzebne bardzo. Akceptujemy. Więc no, to by było na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia i cześć, pożegna się.
Nara, siemaneczko, no i zapraszam na mój kanał.